Hej, z tej strony Krówka i w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać, jak robi się świnkę z filcu. Co będzie nam potrzebne? Filc, nici i igły, mulina, wypełniacz, wata albo skrawki filcu, kartka papieru i ołówek, zawieszka od breloczka. Na samym początku trzeba narysować szablon. Następnie przyłożyć go do filcu i odrysować ołówkiem. Tułów i przednie kopyta muszą być obrysowane dwa razy. Teraz obrysowane kształty trzeba wyciąć. Wycinamy również dwa mniejsze kółeczka po to, żeby zrobić oczy. Filc, z którego wycinamy oczy, powinien być innego koloru niż ciało. Gdy wszystkie elementy są już wycięte, zabieramy się za nici i igły. Przyszywamy ryjek do głowy świnki. Następnie zajmujemy się oczami, również zszywamy je z głową świnki. Mulinę możemy użyć do tego, żeby zrobić odblaski w oczach świnki. Teraz łączymy z sobą przednią i tylną część tułowia świnki. Pod głową doszywamy jej przednie kopyta, również te dwie warstwy. Przed całkowitym zszyciem wypełniamy je wypełniaczem. Ja użyłam do tego skrawków filcu. Kontynuujemy zszywanie tułowia świnki. Wycinamy mały zawijasek z filcu i przyszywamy go do plecków świnki. To będzie ogonek. Zszywamy świnkę aż do głowy. Gdy do niej dotrzemy, zaczynamy wypełniać naszą świnkę skrawkami bądź watą. Pomiędzy uszkami świnki zszywamy zawieszkę. Obszywamy całą świnkę aż do końca. Nasza świnka jest gotowa. Tak wygląda z każdej strony. Czy podobają Wam się takie filmiki? Jeśli chcielibyście więcej takich filmów, piszcie w komentarzach. Zachęcam do subskrypcji i lajku pod tym filmem. Plus do obejrzenia innych filmów na tym kanale. Do zobaczenia. Bye!